Uczę się cierpliwości. Właśnie przed chwilą miałam okazję sprawdzić, jak to jest z moją cierpliwością, kiedy rozpoczynałam nagranie i za każdym razem brała mnie jakaś chrypka. No cóż, nie mogę się pochwalić, że wykazałam się cierpliwością. A to taka przydatna rzecz. No rzecz, cierpliwość to nie rzecz. Umiejętność, cecha. Jak to zwał, tak zwał. W każdym razie warto posiadać cierpliwość. Warto posługiwać się nią w życiu. Bo cóż ta cierpliwość właściwie nam daje? Po prostu myślę, że służy zdrowiu. Człowiek cierpliwy, który pracuje nad tą swoją cierpliwością, prawdopodobnie rzadziej cierpi na jakieś wrzody żołądka czy inne paskudne choroby. Ale mówię o takiej prawdziwej cierpliwości, za którą nie stoi tłamszenie, wyhamowywanie emocji, tylko rzeczywiście taka spokojna cierpliwość, która pozwala nam na to, by czekać na to, co ma przyjść, z taką prawdziwą cierpliwością i spokojem. Jak to ze mną jest? Bardzo różnie. Największa niecierpliwość ogarnia mnie wtedy, kiedy siedzę przy komputerze i okazuje się, że jakieś przeszkody techniczne nie pozwalają mi iść dalej, a niecierpliwość moja wzrasta niesamowicie wraz ze świadomością, że sama sobie z tym nie poradzę. No, trudno wtedy o cierpliwość. Ale są momenty, kiedy mogę pochwalić się cierpliwością. Tytuł dzisiejszej mojej gadki to Uczę się cierpliwości. Od grudnia, cały grudzień i cały styczeń czytam tutaj na moim kanale dzieło świętego Augustyna, Państwo Boże. Ho, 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 ho. Tu na pewno nauczę się cierpliwości. Mogę się pochwalić, że przeczytałam już ponad 500 stron, a zostało mi jeszcze jakieś 400. Mam nadzieję, że nie padnę w tej drodze, w tej pielgrzymce, która jest niezwykła, bo po pierwsze uczy mnie cierpliwości. Pewnie dawno bym już to przeczytała i wrzuciła na mój kanał, ale każdy rozdział wymaga, by go tu wprowadzić. Każdy rozdział trzeba oddzielnie mówiąc krótko, obrobić, a potem wrzucić na YouTube. To jest bardzo czasochłonne. Nie poddam się. Mam zamiar wykazać się tu cierpliwością i jest to dla mnie bardzo dobra lekcja. Zwłaszcza że dzieło potężne i wnoszące bardzo dużo do mojego życia. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że uczenie się cierpliwości może przynieść tylko same korzyści. Kiedyś na mojej lodówce przyczepiłam pewne zdanie po angielsku, bo muszę powiedzieć, że uczę się angielskiego cały czas, cały czas i ciągle jestem na poziomie początkującym, ale tu też wykazuję się cierpliwością, nie ustaję w swoich wysiłkach. No i wracając do tego zdania, zdanie jest następujące. Pozwolę sobie powiedzieć je po angielsku. Everything comes to you at the right moment. Be patient. No właśnie. W moim wolnym tłumaczeniu wszystko przyjdzie w odpowiednim momencie. Po prostu bądź cierpliwy. I myślę, że coś w tym jest. I uczenie się cierpliwości może przynieść tylko same korzyści, a każdy musi znaleźć swój sposób, jak to robić.